Dzień dobry, kochani! Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami nieprawdopodobną historią. Z uwagi na to, że wczoraj miałem możliwość korespondowania z wspaniałym artystą, kompozytorem, muzykiem Carlosem Santaną i przez całą noc naszej konwersacji postanowiliśmy, że stworzymy nieprawdopodobny utwór na dwie gitary. I ten utwór chciałbym dzisiaj wam zaprezentować z uwagi na tego całego pierdolca, którego wszyscy dostajemy w domu. Wiadomo, z przyczyn takich, a nie innych. Teraz zaprezentuję wam wspaniały utwór pod tytułem Ucieczka z domowego więzienia. Proszę posłuchać. Bardzo wam dziękuję. Izolujmy się i uważajmy na siebie, kochani.
Pozdrawiam! Yo!